Part 2. Zaczynamy.
Dobra, będziemy Teraz ja.
Teraz Ja liczę.
No, ty liczysz, dobra. Okej, zatrzymamy. Łatwizna znajdziemy teraz. Ej, widzowie, ona chyba mnie od razu znajdzie. No bo nie mogę znaleźć miejscówki.
Serio?
Tak, nie mogę znaleźć miejscówki.
A, dobra.
Dobra, teraz Gaj zabierze telefon. Okej, chodźmy tylko to do zielonego pokoju.
Pamiętacie nasz ze slime'em, który śmierdział?
To było na naszym zespołowym kanale.
No, ale teraz ja mam i też parę lat nie otwierałam i tak śmierdzi.
No, możemy.
Teraz nie będziemy nagrywać, no bo to prawie taki sam, tylko że inny kolor i z brokatem.
No.
I trochę mniej śmierdzi w sumie.
No. No dobra, teraz Gaja liczy. Nie. Teraz ty szukasz. Znaczy nie! Ja liczę.
Ty liczysz, no.
Dobra, dobra, zaczynamy.
Dobra. Dobra. Szukam.
A tu chyba, ja widzę. Widzę. Siema.
Siemano.
Dobra.
Pa widzowie.